Marian, śpisz? Ty znowu śpisz! Wstawaj, już nie gadaj, nie narzekaj, tylko wstawaj. Choć pójdziemy do tych, jak to ty mówiłeś, zadań. Wstawaj, otwórz oczy, bo mam dosyć. Słyszysz dość, już nie mam do ciebie serca. Dawniej taki byłeś inny, niemodny, niezdarny, dziecinny. Dawniej taki byłeś prosty, za to teraz jakbyś ostygł. Gdzie są wyższe ideały, które wozić mnie kazały po tych dziurach nowych tychach P G R. Sam mówiłeś nie po różach, ale w sztormach, ale w burzach. No i proszę, no i jazda, ale gdzie podziałeś ster? Wstawaj, już nie gadaj, nie narzekaj, tylko wstawaj. Choć pójdziemy do tych, jak to ty mówiłeś, zadań. Wstawaj, otwórz, o, bo mam dosyć. Słyszysz dość, już nie mam do ciebie serca. Inny byłeś ty przed laty, nieładny, pyskaty, pryszczaty. Takie szorstkie miałeś ręce, za to teraz czy masz więcej? Mamy kapę i kanapę, bibliotekę i atrapę. I nie mówię przecież wcale, że to źle. Trzeba szafę mieć i lustro, ale czemu w tobie pusto? Czy ty właśnie tego chciałeś, czy wiedziałeś? Mów, że nie! Wstawaj, już nie gadaj, nie narzekaj, tylko wstawaj. Choć pójdziemy do tych, jak to ty mówiłeś, zadań. Wstawaj, otwórz oczy, bo mam dosyć. Słyszysz dość, już nie mam do ciebie serca. Czy ty czasem nie masz chęci zostawić, wyjechać, zakręcić w jakąś drogę bez walizek? Może dalej, może bliżej, może tak do Turoszowa, przecież o tym była mowa. Przecież w gruncie rzeczy ty sam tego chcesz. Bo już dłużej nie wytrzymam, ja się dłużej, ja przeklinam! Co ja? Co ja? Ja chyba całkiem zwariowałam. Nastawiłam mleko na zsiadłe. Wykipiało. Ja chyba musiałam się zdenerwować. Śpij, Marian! Śpij! Śpij! Nastawiłam, nie nastawiłam, ale nie mam już do tego głowy, nie mam już do tego głowy.
Laura Śmigielska.